Cześć kochani, witam Was na moim kanale Monia w N L. E, Dzisiaj podrapiemy sobie trzy zdrapki, e, zdrapki o łącznej e, wartości sześć pięćdziesiąt. Będzie to zdrapka za trzy euro, za dwa euro i za euro pięćdziesiąt. Może zacznijmy od tej za euro pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy nam coś przyniesie. Szukamy trzech takich samych kwot. Jeżeli znajdziemy siódemkę, wygrywamy siedem euro. Jeżeli znajdziemy gratis, wygrywamy los za euro pięćdziesiąt. Drapiemy, jedziemy. O, na dzień dobry mamy gratis. Super. Nie zostaniemy z niczym. Zobaczmy dalej. pięćdziesiąt tysięcy, dwa i pół tysiąca euro, pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści euro i dziesięć euro. To pole to jest po prostu dodatkowe pole do zdrapania, które właśnie teraz zdrapiemy. pięć euro, czyli nie zmieniło to nam sytuacji. Zostajemy z gratisowym losem. Ok, czyli pierwsza zdrapka wygrana. Przejdźmy do kolejnej. W kolejnej zdrapce mamy dwa pola, dwie gry. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty i znajduje się również tutaj mnożnik tych kwot. Więc drapiemy dziesięć euro, pięćdziesiąt euro, pięćdziesiąt euro, no nie powiem, przydałoby się dziesięć euro. Dobrze się zapowiada, zobaczmy dalej. pięć tysięcy euro i piętnaście euro. Więc niestety w tej grze nie wygraliśmy nic. Zobaczmy kolejną grę. dwieście euro, piętnaście euro, trzydzieści, dziesięć, pięćdziesiąt i piętnaście. Czyli również ta gra jest przegrana. Uuu, mnożnik razy dziesięć. Już teraz rozumiem, dlaczego w tej grze niczego nie wygraliśmy. <laughs> No dobrze, to przejdźmy do trzeciej zdrapki. W tej zdrapce mamy numerki, które musimy znaleźć w tych oto liniach. Jeżeli utworzy nam się linia, wtedy wygrywamy kwotę przypisaną do danej linii. Dobrze, to może zaczniemy. jedenaście. Czy mamy tutaj gdzieś jedenaście? Mamy jedenaście, fajnie, dobrze się zaczyna.
czterdzieści osiem. O, mamy czterdzieści osiem, fajnie. Zobaczmy dalej. trzydzieści pięć. Czy mamy gdzieś trzydzieści pięć? Mamy trzydzieści pięć? Nie no. Zaczyna się bardzo dobrze. Jest to zdrapka o numerze trzynaście. Może przyniesie nam szczęście. Zobaczymy. Kolejny numer to dziewiętnaście. Mamy dziewiętnaście. Fajnie. Podoba mi się to. <laughs> trzydzieści osiem. Czy jest tutaj gdzieś trzydzieści osiem? Chyba nie. Niestety. dwadzieścia osiem. Również nie. osiemnaście. Mamy osiemnaście, super. czterdzieści dwa. Czy jest tutaj czterdzieści dwa? Jest czterdzieści dwa, fajnie. No patrzcie, mamy dopiero połowę numerów, a już nam się powoli tutaj jakieś linie tworzą, więc nie jest źle. Zobaczmy dalej. Mam nadzieję, że na koniec nie zrobią nas w bambuko. <laughs> czterdzieści jeden. Nie ma. czternaście. Jest czternaście. Fajnie. czterdzieści pięć. Mamy czterdzieści pięć. Nie, no jak tutaj <laughs> nic nie wygramy, no to naprawdę. dwanaście. Niestety nie ma. czterdzieści cztery. Mamy czterdzieści cztery. No wygląda to dość ciekawie. Zobaczymy dalej. Mamy jeszcze trzy liczby. czterdzieści siedem. No niestety. No nie, chyba, chyba nic z tego, słuchajcie, bo zostały nam... O nie! Mamy! Mamy trzydziestkę. Fantastycznie. No tego się nie spodziewałam. <laughs> Szukałam w tych liniach, a nie zwróciłam uwagi na grę pierwszą. Super. Bardzo się cieszę. Zobaczmy. Najniższa wygrana to y, trzy euro. Więc na pewno już zdrapeczka się zwróciła. Ale zobaczmy jeszcze ostatnią liczbę. dwadzieścia pięć. Nie no, słuchajcie. Bomba po prostu. No niesamowite, dwadzieścia pięć. Mamy dwadzieścia pięć, czyli mamy dwie linie. Czyli na pewno będzie więcej niż trzy euro. No super po prostu. No dobrze, no to sprawdźmy, bo już jestem taka podekscytowana, <laughs> że naprawdę.
O, pięć euro, super! Naprawdę, fantastycznie. W grze numer jeden mamy piątkę. No, postarała się zdrapeczka z numerem trzynaście. No i w drugiej linii, słuchajcie, trzymajcie kciuki, zobaczmy. Tam, ta, da, dam. I mamy kolejną piąteczkę. Nie, no po prostu bosko. Jestem zachwycona. Jestem naprawdę zachwycona. Słuchajcie, wygraliśmy w tej zdrapce dziesięć euro. Niesamowite. Cóż za emocje. <laughs> No dobrze, to podsumujmy. Dzisiaj mieliśmy tylko trzy zdrapki. E, niewielki wkład, bo sześć pięćdziesiąt, ale wyszło naprawdę super. Dlaczego? Ano dlatego, że tylko jedna zdrapka była przegrana. No, yy, przeważnie w tej zdrapce przegrywam, <laughs> więc mnie to nie zdziwiło. Ale słuchajcie, no ekstra. W zdrapce siódemce wygraliśmy gratisowy los, co również jest bardzo fajne, euro pięćdziesiąt do przodu. No ale ta, no to pobiła wszystko dzisiaj, słuchajcie. Mamy dziesięć euro. dziesięć euro w zdrapeczce za trzy euro. Bardzo fajny wynik. Jestem super zadowolona. Więc słuchajcie, wkład sześć pięćdziesiąt, a wygrane jedenaście pięćdziesiąt. No, naprawdę. Super, super, super. Bardzo się cieszę. Filmik super fajny, super udany. Jestem mega zadowolona. Jeżeli również Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Zobaczymy może w kolejnych filmikach, jak już naprawdę udało się wygrać e, pierwszy raz jakąś większą kwotę, to może teraz zacznie się super passa. Więc zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Będziemy drapać, aż wydrapiemy, słuchajcie, główne wygrane. E, mam nadzieję oczywiście, trzymam mocno kciuki za to. A dzisiaj to już wszystko. E, dzięki bardzo. E, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, e, piszcie komentarze, będzie mi bardzo miło. No i co? Bądźcie zdrowi, trzymajcie się cieplutko. Pa!